Witam. Reset, ustawienia fabryczne, konto Google'a, co i jak. Mamy nowy telefon i wszystko jest w porządku, wyciągamy go sobie z pudełka, oglądamy i przystępujemy do uruchomienia. Jak go uruchomimy, zaczynamy konfigurację. I wszystko fajnie, bo to jest nowy telefon. Ustawiamy sobie blokadę, mamy wzór, kod PIN lub hasło. I teraz pamiętajmy, że jeżeli zapomnimy, to będziemy musieli usunąć wszystkie dane, wymazać, zanim go znowu uruchomimy. Jednakże, jeśli mieliśmy konto Google'a na urządzeniu zainstalowane, to już sprawa się troszeczkę komplikuje. Na telefonie mamy konto Google'a. Załóżmy, że zapomnieliśmy wzoru. Telefon zostawiony na dłużej, zgubiony, odnaleziony, kupiony, co wszystko nie działa nam wzór, nie pamiętamy. No to hard reset, głośniej oraz zasilanie. Przytrzymujemy i robimy wipe data. Czyli myślimy, że wszystko będzie git, bo wymażemy z niego wszystkie dane. Iż owszem, wymażemy z tego telefonu przy hard resecie wszystkie dane, wszystko zniknie, będzie czyściutko. Oczywiście musimy potwierdzić, że się z tym zgadzamy. Naturalnie nie róbcie tego komuś, czyli telefon znajdziecie, bo mu wymarzycie wszystkie dane, a jest to możliwe, tak po złości. To żeby po hard resecie uruchomić telefon, musimy wiedzieć, jakie konto było ostatnio zalogowane na tym telefonie, konto Google'a. I zamiast wzoru musimy użyć tego adresu. I problem, jeżeli nie pamiętamy, to ten telefon nam się już za bardzo do niczego nie przyda. Dodajemy jedno z kont zweryfikowanych. Mogliśmy mieć na urządzeniu piętnaście kont zalogowanych, wystarczy, że jedno pamiętamy. Możemy sobie zrobić jakieś awaryjne, aby nie stracić urządzenia. I wtedy po zalogowaniu, tadam, telefon jest OK. Sprawdźcie sobie w sklepie Play, które macie konto Google'a zainstalowane, uruchomione, a nie będzie problemu. A jak poprawnie przywrócić ustawienia fabryczne? To ustawienia klikane w menu górnym, albo przechodzimy na drugi ekran i to koło zębate też ustawienia i opcja o telefonie. I tam mamy przywróć do przywrócenie ustawień fabrycznych. I to wymazuje wszystkie konta, kontakty, zdjęcia, cokolwiek. Jeżeli chcemy sprzedać telefon, tak trzeba wyczyścić telefon, przywracając ustawienia fabryczne. I wtedy mamy pewność, że taki telefon możemy sobie odłożyć na lata do szuflady. Oczywiście możemy też zlikwidować ekran blokady.
No, dowolność. W każdym razie, jeżeli mamy blokadę, to pamiętajmy, że albo jest blokada i jaka ona jest, albo jakie konto Google'a na tym telefonie było zainstalowane, uruchomione. W każdym innym przypadku będzie lipa i nici z telefonu. Dzięki.